Czy jestem dupkiem za kontrolowanie tego, jak moja żona spędza swój wolny czas? Moja żona i ja mamy po 40 lat i mamy kilkoro dzieci, więc nasze życie jest dość intensywne. Staramy się, aby każde z nas miało jeden wieczór w tygodniu tylko dla siebie. Czas na odpoczynek, hobby lub cokolwiek innego. Gdy pogoda dopisuje, żona często wybiera się na piesze wędrówki. Czasem z siostrą, czasem z naszym psem, czasem sama. Jeśli wybiera się na szlak, proszę ją, żeby dała mi znać, dokąd idzie i mniej więcej kiedy wróci. Chcę to wiedzieć, żeby w razie czego wiedzieć, kiedy zacząć się martwić, gdzie jej szukać. Wcześniej trochę na to narzekała, ale nigdy nie było większego problemu, aż do kilku dni temu. W poniedziałek miała swój wolny wieczór i powiedziała mi, że spotyka się z siostrą. We wtorek rano zapytałem, jak się miewa jej siostra i czy dobrze się bawiły. Odpowiedziała, że wszystko było super i że poszły razem na wędrówkę. Wtedy powiedziałam coś w stylu: hej, proszę pamiętać, żeby dawać mi znać, dokąd idziesz i kiedy wrócisz, jeśli wybierasz się na szlak. I wtedy wybuchła. Powiedziała, że ma dość tego, że próbuje kontrolować jej wolny czas i że to nie fair, że próbuje zarządzać tym, co robi i dokąd idzie, skoro ona nigdy nie robi tego wobec mnie. Zaczęła się kłótnia i do tej pory oboje jesteśmy zirytowani. Z mojej perspektywy nie chodzi o kontrolowanie jej, tylko o bezpieczeństwo. Chodzi po lasach, całkiem po zmroku, czasem sama. Nie zawsze jest w miejscach, gdzie jest zasięg. Martwię się, że jeśli coś jej się stanie, zgubi się, przewróci, dozna kontuzji. Nie będę miał pojęcia, gdzie jej szukać, ani gdzie wysłać pomoc. Ona jednak twierdzi, że nie wymaga ode mnie takich informacji, kiedy ja mam swój wolny czas, ale moim zdaniem moje zajęcia nie wiążą się z takim ryzykiem. Czy jestem dupkiem za to, że chcę wiedzieć, gdzie i kiedy wróci, kiedy idzie na szlak?